W którym z wymienionych przypadków dopuszczalne jest zasłonięcie części powierzchni przedniej szyby podczas kierowania samochodem ciężarowym, gdy ograniczona jest widoczność drogi przy, przez przymocowany do szyby notatnik z rozpisaną trasą przejazdu do miejsca docelowego, gdy ograniczona jest widoczność drogi przez przymocowane do szyby różnego rodzaju ozdoby, gdy na części powierzchni szyby rozwinięta jest zasłona przeciwsłoneczna.
No i tak jak tutaj widzimy, yy, bardzo lubianą oczywiście przez kierowców zawodowych jest yy, tabliczek, przyczepianie do przedniej szyby, tak, ze swoim imieniem, ze swoją ksywką, różnego rodzaju ozdób, ale jest to nieprawidłowość, która ogranicza przede wszystkim już i tak ograniczoną widoczność przez gabaryt naszego pojazdu, a co w konsekwencji może być to e, przyczyną wypadku, kolizji i tak dalej przez nieprawidłową obserwację. E, tu mamy prawidłową odpowiedź, odpowiedzią jest C, tak, gdy na części e, powierzchni szyby rozwinięta jest zasłona przeciwsłoneczna i ta właśnie zasłona przeciwsłoneczna może ograniczyć nam tylko i wyłącznie, ale świadomie wówczas ograniczając te promienie słoneczne padające na kierowcę, tak? Czyli prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź C.
Dobrze, to